Celem ćwiczenia jest zapoznanie się z metodą badań właściwości magnetycznych próbek blach elektrotechnicznych. Do zakresu ćwiczenia należy wyznaczenie przebiegu charakterystyki magnesowania, wyznaczenie przebiegu przenikalności dynamicznej w funkcji natężenia pola magnetycznego, wyznaczenie podstawowych parametrów blach elektrotechnicznych oraz wyznaczenie pętli histerezy indukcji magnetycznej. Stanowisko pomiarowe do badań właściwości magnetycznych blach elektrotechnicznych składa się z aparatu Epsteina, autotransformatora, na którym będziemy ustawiali odpowiednie napięcie przyłożone do uzwojenia pierwotnego aparatu Epsteina, transformator separujący, transformator powietrzny, przystawka z przetwornikiem całkującym, oscyloskop, woltomierz mierzący napięcie U1, woltomierz mierzący napięcie U2 oraz amperomierz. Przystawka podłączona jest bezpośrednio do komputera oraz oprogramowania, które pozwala wyświetlać dynamiczną pętlę histerezy, odczytywać również napięcie U1, U2, wartość prądu oraz parametry potrzebne do obliczenia strat na histerezę. Przed przystąpieniem do pomiarów należy zważyć cały pakiet blach. Odczytać wartość z wagi, a następnie zmierzyć długość pojedynczej blaszki. Po wstępnych pomiarach należy cały pakiet blach włożyć do aparatu Epsteina. Wkładamy parami na zmianę raz poziomo i raz pionowo, tak żeby na rogach aparatu Epsteina zrobiły nam się tak zwane zakładki z tych blach. Poprzedni pomiar długości oraz masy potrzebny będzie nam do pomiaru efektywnego przekroju tego pakietu. Potrzebny on nam będzie do późniejszego obliczenia indukcji magnetycznej z napięcia U2. Dodatkowo jeszcze będzie to potrzebne do wyznaczenia napięcia U2 proporcjonalnego do wartości jednej Tesli, ze względu na to, że dla jednej Tesli wyznacza się straty na pętlę histerezy. Po włożeniu wszystkich blach dociskamy je i możemy przejść do pomiarów.
Wartość napięcia przyłożonego na uzwojenie pierwotne w naszym aparacie Epsteina ustawiamy za pomocą autotransformatora. I tym autotransformatorem sterujemy wartością napięcia. I wraz ze zmianą wartości napięcia na uzwojeniu pierwotnym zmienia nam się kształt naszej pętli histerezy. I w momencie, kiedy osiągniemy pewną wartość napięcia zasilania naszego aparatu Epsteina, pętla histerezy nam się nasyci. Co rozumiem poprzez nasycenie się pętli? To, że wartość indukcji magnetycznej nie ulegnie już zwiększeniu, czyli uzyska swoją maksymalną wartość. Dzięki programowi komputerowemu możemy na ekranie komputera oglądać pętlę histerezy oraz odczytywać napięcie U1 oraz napięcie U2. Dodatkowo program ten umożliwia nam odczytanie trzech parametrów pole pętli A i B, które będą niezbędne do obliczenia strat na histerezę. Ustawiamy tutaj napięcie U2 proporcjonalne do 1 Tesli, a następnie przyciskamy wydruk. Zadaniem podczas opracowania wyników jest policzenie z napięcia U1 amplitudy natężenia pola magnetycznego, natomiast napięcia U2 amplitudy indukcji pola magnetycznego. Jeżeli będziemy mieli już te dwie wartości policzone, będziemy w stanie obliczyć przenikalność magnetyczną dynamiczną. I tak robimy dla wszystkich pakietów blach, po to, aby później zrobić wykresy. Wykres zależności indukcji magnetycznej od natężenia pola. Indukcja jednostka Tesla oraz natężenie pola jednostka amper przez metr. Standardowo przebieg tej charakterystyki wygląda w następujący sposób. Jest narost i następuje wypłaszczanie się i nasycanie się. W tej chwili musimy narysować dwie styczne. Jedną styczną oraz drugą styczną. Z przecięcia tych dwóch stycznych odczytujemy wartość indukcji nasycenia. I to będzie pierwsze zadanie. Drugie zadanie będzie wyznaczenie przenikalności szczytowej. I tutaj musimy zrobić wykres zależności przenikalności magnetycznej od natężenia pola. Przenikalność dynamiczna jest to przenikalność względna, więc nie posiada jednostek, do natężenia pola. I wykres mniej więcej wygląda tak, że zaczyna się od jakiejś przenikalności początkowej, następuje narost i później spadek wartości przenikalności dynamicznej. I odczytujemy wartość szczytową. I to jest drugi parametr, który musimy wyznaczyć. Kolejnym, trzecim, już ostatnim, to będą straty na histerezę. I zgodnie ze wzoru obliczamy to alfa, alfa razy beta razy gamma, rho, czyli gęstość razy częstotliwość. Gęstość tych blach to jest 7650 kg na metr sześcienny. Częstotliwość to jest częstotliwość sieciowa, czyli to będzie 50 Hz. Natomiast gamma to jest pole pętli i tą wartość odczytujemy z wydruków dla jednej Tesli. Natomiast alfę obliczamy z wartości A, która też jest na tych wydrukach, natomiast betę z B, która również jest na wydrukach. I teraz tak, spodziewana wartość strat na histerezę dla tego rodzaju blach, są to blachy anizotropowe, jest z przedziału od około 0,5 do około 2 watów na kilogram. Takich wartości trzeba się spodziewać. I teraz tak, czyli musimy wyznaczyć trzy parametry dla tych blach. Indukcję nasycenia, przenikalność szczytowa oraz straty na histerezę.